Siemaneczko wszystkim, z tej strony Myszu i witam was w kolejnym odcinku z serii Co tu się do cholery dzieje? Dziś, jak przypomniała mi cutscenka, którą ja widziałem po raz drugi niestety, a wy na szczęście nie, zajmiemy się poszukiwaniem Katie Bell.
Czy to prawda, że Katie Bell wróciła?
Wróciła ze świętego Munga i z przyjemnością zauważę, że wygląda nie najgorzej. Jeśli chcesz ją spotkać, znajdziesz ją w wielkiej sali.
No okej, skorzystajmy z tego, że wygląda nie najgorzej i troszkę ją pomolestujmy. No, już myślałem. Pomolestujmy naszymi pytaniami. Suń dupę, pozbieraj to. No okej, śmiem twierdzić, że do wielkiej sali bym sobie jakoś trafił, ale już tak z przyzwyczajenia włączyłem sobie bezgłowego GPS-a.
Cześć, Harry.
Już słyszę ten entuzjazm.
Co słychać, Katie?
Zaczekaj chwilkę.
Zależy, gdzie się ucho przyłoży.
Wiem, o co chcesz spytać, ale nie mam pojęcia, kto rzucił na mnie zaklęcie. Próbowałam sobie przypomnieć, ale niczego.
Malfoy! Okej. No i dobra, przyjmijmy, że jestem noobem, że... No w sumie jestem noobem, ale przyjmijmy, że jestem noobem w kwestii Harry'ego Pottera, że nie czytałem książki, nie oglądałem filmu. Skąd do cholery mam wiedzieć, co mam teraz zrobić? No taki przeciętny Janusz Potterowy, skąd by wiedział, co ma teraz zrobić? Jeszcze mu urwało w połowie wypowiedź, ale... No i co? No i skąd mam wiedzieć? Pewnie zaklikiwałby ją na śmierć, żeby się dowiedzieć czegoś więcej, a ona już mu nic nie powie, bo trzeba iść za tym bladym pedałem.
Wyznaj, co zrobiłeś, Malfoy. Gadaj, co planujesz!
Wyznaj, co zrobiłeś. Zaraz ci konfesjonał postawię, może dostaniesz rozgrzeszenie. No nie godła, tylko jego szczel jakimś awadem. Serio. Zajebista podpowiedź. No tutaj to ja już bym na niego skoczył po prostu i tłukł go, ażby została z niego taka papka krwawa. <clears throat> Flagę mam uderzać? Jak tu mam dużo piękniejszy cel do bicia.
Odwal się, Potter! Głębota!
Levicorpus!
Ups. Nie, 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 nie. Malfoy jest trochę OP taki.
Expelliarmus!
Możesz ty. Nie, nie. Aj. <clears throat> Zupełnie nie korzystają z okazji. Pyk. I co, śmieciu, do pisuaru ryjem jeszcze.
Sectum Sempra!
I nie żyje.
Nie dotykaj! Nie waż się mnie tknąć!
Wow.
Musimy cię zabrać do skrzydła szpitalnego.
<laughs>
Ty, Potter? Skąd znasz to zaklęcie?
Było w książce z biblioteki.
Kłamca! Masz zebrać wszystkie swoje podręczniki. Wszystkie! I przynieść mi je natychmiast.
Topcie.
No więc dałem Snape'owi książkę Rona zamiast swojej.
Użyłeś nieznanego zaklęcia przeciw Draco?
Przecież nie chciałem! Próbował rzucić na mnie zaklęcie i musiałem jakoś...
Musisz pozbyć się tej książki. Wiem, gdzie ją możesz ukryć.
W twojej...
Pokój życzeń.
Jeśli chcesz coś ukryć, nie ma lepszego miejsca.
Poza twoimi gaciami pewnie.
Oczy.
<laughs> Super.
Teraz nikt jej nie znajdzie.
To im się akurat udało.
Harry, ja też mam pewien sekret.
A żeż ty. Masz pisiorka. No mówiłem, że ma ptaszka.
Zrobiliście to z Ginny?
<laughs>
Zrobiliście podręcznik.
O, tak. Gdzieś w pokoju życzeń. Nawet ja nie wiem, gdzie to jest.
Sądzę, że to dobrze. To znaczy, uważam, że używanie nieznanych zaklęć wobec kogoś...
Wiem, wiem.
Możesz wreszcie skoncentrować się na zadaniu, które zlecił ci Dumbledore. Nie szło ci dotąd najlepiej, prawda?
No nie, ale może trzeba do tego szczęścia.
Genius! Co im się w głowy stało?
Trochę szczęścia.
No, jakiegoś Parkinsona dostali? Teraz Hermionie powinny cycki tak urosnąć.
Jak się czujesz?
Świetnie! Tak naprawdę chyba się przejdę do cieplarni pani Sprout.
No, ciekawe, czy Harry też będzie bounceował.
Miałeś szukać Slughorna, Harry.
Zaufaj mi, wiem, co robię.
Myślałem, że mogę ruszać kamerą.
Przynajmniej kiedy Felix.
Teraz trochę mogę, ale też nie do końca.
Chyba
First person w Potterze, tego jeszcze nie było. Jaki dźwięk, dziewczyno. Ja cię tylko łokciem zahaczyłem. Tyrym, tyrym, pum, pyrym, pum, pum, pyryryryrym, pum, pyrym, pum. A, ja się zastanawiam, czemu Potter się tak patrzy centralnie na swoje latające piąstki. Się okazuje, że w tym momencie jest inwersyjne sterowanie wertykalne. I jak spojrzę się w górę, przesunę mysz w górę, to patrzę w dół. To wiele Gdzie ona się podziała? Wiele ułatwi.
Myślisz, żeś taki sprytny? Zapłacisz za atak na Draco.
Chciał mnie zaatakować zaklęciem Cruciatus.
Teraz my rzucimy na ciebie drętwotę.
Dzisiaj na pewno nie chcecie ze mną walczyć.
Żeby ręfotę. Może najpierw wrzuć na siebie jakieś zaklęcie normalnego mówienia. Czy Jezus, jak w Fireball wygląda. Tego przy okazji już też. Kame, hame. Ha.
On coś robi, nie mogę go trafić.
Ja go załatwię.
<coughs> Aż się zakrztusiłem. Chyba nie, grubasku. Jezu, ile tych kulek. Pyk. Po tobie, śmieciu.
Następnym razem ci nie upieczę, Potter.
Was to mogę załatwić lewą nogą.
Wow, Potter się czegoś nauczył ode mnie. Lewą nogą jadąc w rękawicy na rowerze. W rękawicy bokserskiej. <coughs> No kurde, jak mnie ten Goyle rozśmieszył, że się zakrztusiłem aż. Schowaj tego badyla już, bo se oko wydłubiesz, pajacu. Kurde. A albo go niepotrzebnie, wiesz, gdzieś ulokujesz u jakiejś koleżanki gdzieś tak, że wiesz. No. Także ten. Schowaj. Schowaj, Franco.
Tyrym, tym, tyryrym, tyryrym, tym, tyryryrym.
To jadowita tentakula.
Na brodę Merlina!
Jej macki są sporo warte, prawda?
Tak, naturalnie nie mam zamiaru ich sprzedać. Moje zainteresowanie jest czysto akademickie. Nie chodzi mi o to, że to warte sporo galeonów.
Jakby go zżarła.
Czy próbował pan użyć nawozu ze smoczego łajna?
Myślisz, że to podziała?
Och tak, mam przeczucie, że to podziała.
Znaczy, że co, że mam teraz za pomocą tych dziecięcych jelit i innych ingrediencji zrobić mu nawóz ze smoczego łajna?
Gleniusa.
Coś mi się tu nie kalkuluje.
Zadziwiające.
Myślałem, że nawóz ze smoczego łajna to można tylko uzyskać za pomocą biegania ze słoikiem za smokiem srającym. Widzicie, człowiek się uczy całe życie. No kurde, majtaj się.
Oczy otwarte. Prawie gotowe.
Wow.
Tylko tak dalej.
I blizna Pottera numer 1. I blizna Pottera na stół. I blizna Pottera numer 2. I blizna Pottera numer 3.
Świetnie sobie radzisz, chłopcze.
Dobra, ptasie mleczko, ale wcząchnąć trzeba.
Cudownie. Wspaniale.
Do śmieci z tym. No i co mi odstawiasz? Prosiłem cię.
Jesteś w tym naprawdę dobry, wiesz?
Jedna kupa na stół. Druga kupa. Trzecia kupa. Czwarta kupa. Jak myślisz, gdzie on stoi? Gdzieś za plecami, nie? Łap! I jeszcze kupę.
Doskonale. Doskonale.
Duszona mandragora, cichsza niż w wersji ożywionej.
Trochę moczu menela. Wstrząśniętego, niezmieszanego. Podgrzewamy. <clears throat>
Zadziwiające.
Krew dziewicy, bo cóż by innego.
Jesteś w tym naprawdę dobry, wiesz?
To jest to? Trochę mi się kształtem... A nie, tu jest. <clears throat> Mocz Slughorna.
Prawie gotowe.
Szczypta.
Tylko tak dalej.
<clears throat>
Śledziona szczura.
Pyk. Proszę bardzo.
Pieczone odwłoki ważek.
Wyciąg z fiuta.
Jesteś w tym naprawdę dobry, wiesz?
I na koniec łap. Kurde. Łap jeszcze kupala. No. 1. 2. In your face. 3.
Prawie gotowe, tylko tak dalej.
Po prostu rekt. Rozwalił. Zaraz ta klepsydra z oceny eksploduje. Piknij się nie dało. Jeszcze dwie gwiazdki za rzucanie kupą w Slughorna.
Wypróbujemy, proszę pana?
Rewelacyjnie.
Jak to zabrzmiało, jakby lubrykant produkowali.
Wspaniały talent również do zielarstwa. Nie powinieneś jednak włóczyć się po nocy, Harry.
Właściwie, panie profesorze, właśnie wybieram się do Hagrida.
Och, przykro mi. Nie mogę pozwolić ci wyjść samemu z zamku.
Proszę zatem iść ze mną, panie profesorze.
Trójkącik.
Harry, wiedziałem, że przyjdziesz na pogrzeb Aragoga. To był mój najlepszy kumpel.
Zarąbistych masz kumpli.
Aragog?
Wielki pająk, akromantula, która mieszkała w lesie. Hagrid go za przyjaciela, chociaż próbowała mnie pożreć.
Wcale go nie widać.
On tak okazywał przyjaźń.
Boże, jak ten Hagrid wygląda.
Hagrid, nie chcę być niedelikatny, ale jad akromantuli jest niezwykle cenny. Pozwolisz, że pobiorę fiolkę lub dwie, a potem wygłoszę krótką mowę nad grobem?
O, Aragogu, będzie mi cię brakowało, przyjacielu.
Wygląda, jakby ktoś go po pijaku z plasteliny wydziergał.
Żegnaj, Aragogu, król pajęczy. Niech ród twoich wielookich potomków przetrwa na wieki. Cześć naszemu grzebanemu przyjacielowi. Współczuję ci straty, Hagridzie.
No.
Za Aragoga!
Za Aragoga!
Czy wie pan, dlaczego przeżyłem? Tej nocy, gdy Voldemort zabił moich rodziców?
Och, przestań, mój chłopcze. Twoja matka, ona była moją ulubioną uczennicą.
Poświęciła się za mnie. Za wszystkich.
Żebyś miał taki ryj?
Profesorze, muszę coś panu powiedzieć.
Chyba nie o taką Polskę walczyła.
To, że jestem wybrańcem. Tylko ja mogę zabić Voldemorta. Do tego potrzebuję jednak pana wspomnienia. Bez niego poświęcenie mojej matki pójdzie na marne.
Proszę, nie myśl o mnie źle. Nie wiesz, jaki był Voldemort. Nawet wtedy. Sądzę, że Dumbledore chce się z tobą spotkać.
Dobry jest, teleportował się za mnie. Dobra.
Muszę iść do profesora Dumbledora. Możesz mi wskazać najlepszą drogę?
Muszę, bo się uduszę.
Powinieneś być już w sypialni.
Ale jeśli upierasz się przy tym, znajdziesz go w jego gabinecie.
Ja wiem, że ty chciałbyś, żebym ja był w sypialni, ale nie tym razem, stary. Innym razem se pooglądasz.
Lumos.
Patrz, kto tu pełza!
O Boże!
Nie mam na to czasu.
Nigdzie nie pójdziesz! Drętwota!
Drętwota! Protego! Levicorpus!
Wow, sam w siebie chyba rzuciłem jakimś cudem. No. Tak to było. Nie, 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 nie. Hame, hame. Ha! Wiąderka.
Malfoy ci odpłaci, Potter!
Szybciej Malfoy dołączy do swojego tatuśka w Azkabanie. Mam to, proszę pana. Dostałem wspomnienie od Slughorna.
To doskonała wiadomość. Wiedziałem, że ci się uda. Harry, szybko!
Szybko, szybko.
Pośpiesz się, Tom.
Teraz, wreszcie, będziemy wiedzieć.
Horkruksy? Zaiste to czarna magia, Tom. Żeby zrobić Horcrux, trzeba rozszczepić duszę, a w tym celu trzeba dokonać morderstwa. Zabójstwo rozdziera duszę. Już jeden raz to rzecz przeciwna naturze, ale 7 razy?
Tak sądziłem. Horacy opowiedział Tomowi Riddle o Horkruksach.
Mieli za mały budżet, żeby mieć voice aktora dla Riddla?
Horcrux to przedmiot, w którym ktoś cząstkę duszy. Dopóki istnieje Horcrux, ta osoba nie może umrzeć.
Myśli pan, że to właśnie zrobił Voldemort? Udało mu się stworzyć Horcrux?
O tak, udało mu się.
Ale dziwnie zaakcentował.
I to kilka razy.
Voldemort?
Stworzył ich 7?
Rozdarł swoją duszę na 7 części. Jedna jest w nim, pozostałe 6. Spotkałeś się już z jednym z Horkruksów w drugiej klasie.
Horcruxów?
Toma Riddla.
Drugi zniszczyłem. To ten pierścień.
Ranił się pan w rękę i to dlatego pan znikał. Szukał pan Horcruxów.
Tak, Harry. Jak sądzę, być może odnalazłem trzeci. Gdy przyjdzie czas, poproszę cię o pomoc w jego zniszczeniu.
A Snape chce, żebyś odwalał szlaban? Nie, on wie, że to decydujący mecz.
Musisz mnie zastąpić. Dean zajmie twoje miejsce jako ścigający.
Nie będzie tego?
Plotkujesz, zamiast czekać na mnie w moim gabinecie, Potter?
Quidditchów?
Gryffindor traci za to 10 punktów.
Niby za co? Nie spóźniłem się!
Nie spóźniłem się, panie profesorze.
Nie musi pan do mnie mówić per pan, panie profesorze.
Myślałem, że masz dość szlabanów po wypadku z Draco Malfoyem. Prosisz o następny? Gryffindor traci 20 punktów.
Błagam.
Idź do mojego gabinetu. Gryffindor będzie musiał sobie jakoś poradzić bez swojego wybrańca. Biedny Gryffindor. Obawiam się, że w tym roku zajmie czwarte miejsce w pucharze Quidditcha.
Wygraj ten mecz, Ginny!
No i tak
Zdobądź puchar dla Gryffindoru!
lepsze niż mieć wychowawcę z takim ryjem jak kapusta.
Snape dał mu szlaban. Dzisiaj ja gram jako szukający.
Jeśli wygramy ten mecz, może wygramy w pucharze.
Obiecałam Harry'emu, że to właśnie zrobimy. Zdobędziemy puchar. Przestań się nadymać i sprawdźmy na tablicy ogłoszeń, co zaplanował Harry na rozgrzewkę.
To samo co zawsze.
Tak, tu jest to, co powinniśmy zrobić.
Latanie między kukiełkami i obijanie się o swoich kolegów z drużyny. Będę latał dupeczką? Ale jaja. Ła, latam dupeczką.
Goń znicza! Ale jazda!
That's what she said. Gdzie mi z tą dupą przed ekran? No dobra, i zaczynamy mecz. Kolejny super ekscytujący mecz. Z mega płaską publicznością. Zrobioną chyba z kartonów i animującą się w 3 FPS-ach. Co mam wrażenie, że bardziej ekscytujące by było, jakbym jednak miał siedzieć tam ze Snape'em i segregować te kartoteki. No <laughs> nie wierzę. To gunwo można przegrać. Jakie rymy. Oh yeah! Te emocje! Te wybuchy.
Każdy z was dostaje po 50 punktów za dobrą robotę.
Co się stało? Co się stało?
Wygraliśmy!
A jak tam szlaban?
Co? O, Snape kazał mi oddzielać zgniłe gumochłony.
Zajebisty.
Przekaż pozostałym moje gratulacje.
To ciekawe. Troszkę inaczej to pamiętam, ale i tak uważam, że mogło to być bardziej emocjonujące.
Sam im możesz pogratulować. Nie mogę. Dumbledore chce się ze mną spotkać w wieży astronomicznej. Myślę, że chce mnie zabrać ze sobą na poszukiwania Horcruxa.
Kurczę, uważaj na siebie!
Napisał także, że chce, bym najpierw łyknął trochę eliksiru wiggenowego. Pójdę lepiej go przyrządzić do klubu eliksirów. Na razie.
Aha, no dobra. Nie pamiętam tego z fabuły, ale niech im będzie. W każdym razie myślę, że tutaj zakończymy te przygody z tym jakże pięknym, inteligentnym wzrokiem. No cóż, zakończymy tutaj naszą przygodę na dziś. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, hej!